Kolejny dzień, witam Was kolejnego dnia. Jak na razie wszystko się udaje, udaje się znaleźć czas, żeby nakręcić krótki odcinek. Przygotowany kolejny wagon, kolejny. Wziąłem akurat taki sam, był pod ręką, dlatego że przez przezroczyste pudełko zauważyłem tutaj, że ma ten sprzęg oczkowy, taki miał tamten, ok, niech będzie. Na samym początku chcę właśnie wagony na takich sprzęgach, ale na dobrą sprawę też będę zmuszony dosyć szybko przejść na sprzęgi tutaj te śledzie. Dlaczego muszę przejść? Ano dlatego, że większość zapakowanych modeli w pudełkach, które gdzieś tam mam, właśnie jest z takimi sprzęgami. Wobec tego wezmę i szybciutko założę. Gdzieś tam mam pod ręką. Ok, niech będzie, jeszcze dognę te ząbki. Problem z tymi sprzęgami jest taki, że o ile pięknie się wszystko trzyma, to dzieje się tak wyłącznie, kiedy te sprzęgi są nowe. Z czasem one się odginają jakoś w tą stronę, to leci i zwyczajnie nie trzymają. Fajny kształt, natomiast z jakością tych już jest różnie. Dobra, to będzie nasz drugi wagon, na razie odłożę. Dalej pojawiły się Wasze sugestie, dwa komentarze, na które dzisiaj odpowiadałem w sprawie użycia wagonu pomiarowego. W pierwszym napisałem, że przemyślę temat i wtedy może gdzieś na koniec, że po prostu pierwsze co to od razu pojawiło się, przyznam się szczerze, we mnie coś na anty, no bo mówiłem wczoraj, że nie chcę zmian składu, że tak sobie myśliłem, tak ma być, żeby nikt mi nie proponował zmian. Także moje pierwsze nastawienie, przepraszam, było na anty, ale przy drugim komentarzu już złagodniałem, bo pojawił się pomysł, po co ma być. Po to, żeby zmierzyć, ile przejedziemy kilometrów. Stąd ok, wagon wyciągam. Oczywiście wczoraj wagon nie jeździł, więc tych kilometrów wczoraj nie mierzyłem. No trudno, z tym wyjątkiem na ten czas będzie tak to musiało być. Odwróciłem z drugiej strony. Jak oglądaliście tamten odcinek, to tam wyłączałem ten wagon przyciskiem power i teraz analogicznie włączyłem. Dlaczego go włączyłem? Ano dlatego, że chcę go tutaj zobaczyć. Mamy prędkość, odległość, tu już pokażę. Ile mamy? Prawie 15 metrów. Czy to tymi kołami, tymi kołami.
No dobra, mamy 15 metrów. Zaczynamy od 15 metrów. 15 metrów, 15 tysięcy, nie, 150 metrów, co ja gadam za głupoty. 150 metrów mamy, 15 tysięcy centymetrów to będzie 150 metrów. Zobaczymy, ile przejedziemy do 24 grudnia. No i teraz tak, w tym wagonie mam jeden oryginalny sprzęg, skoro o sprzęgach, drugi już założyłem śledź. Po co? Po to, że ten wagon, nie chcę go zostawiać w środku, nie chcę właśnie z tego względu, żeby mi potencjalnie nie zaburzał jazdy, tylko on zawsze będzie na końcu. Także będzie w ten sposób. Także tak podłączę te wagony, zaraz pokażę Wam scenę na makietę i jeszcze takie kwestie porządkowe, ale nie porządkowe tego filmu czy tej serii, tylko porządkowe takie. Pudełko od lokomotywy, pudełko od wagonu i tu rządkiem będę ustawiał te pudełka. Oj, uciekła mi kamera. Pudełka od wagonów. Dlaczego? Dlatego, że ich będzie 24 sztuki. Pewnie się tutaj na tej gablocie nie zmieszczą, ale chodzi o to, żeby później nie musieć odczytywać numerów z naklejek. Uwaga, tu one są podane, ale nie we wszystkich. Niektóre pudełka, jak później zobaczycie, nie będą miały. Na naklejkach nie mają numerów inwentarzowych wagonów, a chodzi mi o to, żeby właściwy wagon trafił do właściwego swojego pudełka, żebym nie musiał gdzieś tam po internecie czy po swoim zestawieniu szukać, co się kryje, albo jaki numer katalogowy to jest wagon o numerze takim i takim. Kiedyś to sobie ustaliłem, uporządkowałem i <laughs> wolałbym tej pracy nie powtarzać. No dobra, to tam mamy porządek, mysz jest przygotowana, wagony, makieta włączona, wagony przygotowane. To ja szybciutko się tak odwrócę. Składem będę musiał tu podjechać. Skład gdzieś tam jest. Włączymy światło. Już. Dobrze, zatrzymam się. Zostawię sobie oczywiście miejsce na podpięcie, na ustawienie tych dwóch wagonów. I teraz tak, pilot muszę odłożyć, no bo jednak w jedną rękę statyw, w drugą rękę wagony. I tak, idąc tutaj bokiem, mam nadzieję, że się o nic nie potknę, a to nawet nie o to chodzi, że nic mi z rąk nie wyleci. Pierwsze co, to odstawiłem wagony na makietę, niech po prostu sobie stoją, a teraz już na spokojnie mogę przystąpić do ustawienia Pierwsze dwie osie, drugie i zobaczcie, jak się pięknie sprzęgły ze sobą. I ostatni wagon, wagon pomiarowy. O, no dobra. Skoro tak, to już tutaj mogę pokazać, jak wygląda ten skład. Tak, dwa wagony czerwone i żółte. Na razie nie przypomina wcale zestawu z węglem, ale dobrze, niech taki sobie skład jedzie. Zobaczymy, jak będzie jechał. Jak wszystko ok, to... No właśnie, nie wszystko ok, bo zatrzymał się na mojej na rozjeździe z niespolaryzowaną krzyżownicą, ale uwaga, ruszył. Bez popychania. No dobra, niech on tam sobie jeździ, tylko pierwsze kółko tutaj zobaczę, czy jest wszystko ok. Poprawię też. O, tu się coś mi zatrzymało. Dlaczego mi się zatrzymał, tego nie wiem. Pilot nie wskazuje żadnego zwarcia. Co się dzieje? Zasilanie jest. O, ruszył. Nie wiem, no nic, zobaczymy. Po to jest ta seria, żeby zobaczyć, zrobić też poniekąd test długodystansowy tej lokomotywy. Tu taka mała dygresja. Sporo osób pisze na ten temat i mówił mi mój kolega Benjamin, że on pierwsze co jak kupi lokomotywę, to wstawia na tory i pół godziny musi jeździć. Zobaczcie, nie trzymam pilota, nie dotykam. Zasilanie jest, a lokomotywa się sama zatrzymała i sama rusza. Być może trzeba byłoby ją właśnie rozgrzać, żeby sporo przejeździła. To nie jest kwestia zabrudzenia torów, bo gdyby to była kwestia zabrudzenia torów, to ona by dalej, jak stanęła, to by stała w tym miejscu, tak? Bo by utraciła zasilanie. To jest jakaś kwestia właśnie elektroniki, mechaniki. Nie dotykam makiety, nawet jej nie trącam w żaden sposób, stoję obok niej i wydaje się, że wszystko jest ok. Dobra. Trochę zwolnię bieg lokomotywy, bo sam siebie nie słyszę tak naprawdę. Skład na tyle hałasuje. I opowiem dzisiaj to, co miałem do opowiedzenia. Na pewno jest dalszy temat spraw organizacyjnych, tak, czyli to, co nakreśliłem wczoraj, jak ma wyglądać ten film, tak będzie wyglądał, czyli no, chcę codziennie kręcić odcinek i codziennie go publikować. Także dzisiaj już o godzinie 18 wiem, że się spodziewacie emisji. Wczoraj było to niespodzianką. No i fajnie, tak?
Będziemy budowali skład. Dwie nowości z dzisiaj, ze światka modelarskiego. Otóż Robo na swojej stronie facebookowej zaprezentował zdjęcia dwóch gotowych nowych Y, które bardzo mnie interesują, wręcz szalenie. Uważam, że na końcówkę roku jest to ekstra uderzenie, a mianowicie wagon drugiej klasy w malowaniu tlk. Na ten wagon czekałem ja i nie tylko ja. No i pierwszy model Y wagonu 111A w malowaniu pkp Intercity z ryflowanym dachem, tak? Takiego wagonu, który moim zdaniem generalnie przeważa w składach tlk, które choćby sam fotografowałem, które sam filmowałem. Na ile przeważa, to zobaczycie w jednym moim filmie. Kręciłem niedawno jeden film, w jakich warunkach i o czym jest ten film nie będę mówił, ale tam akurat jakiś skład pokazywałem i większość wagonów było właśnie z takim dachem. No i teraz nareszcie mamy chociaż jeden model do takiego składu. No przydałoby się jeszcze pewnie ze 4 z 5. Także tyle o nowościach Robo. Nowości Robo mają być w sprzedaży już sprzedawane przez samego Robo na targach Hobby w Poznaniu. Wiem, że niektórzy z Was się tam wybierają, ja na pewno nie. To mam jeszcze do przekazania i co dalej? Właśnie w planach miałem temat omówienia tego, co się ma ukazać teraz w temacie właśnie nowości. To jest świetna okazja, taki codzienny odcinek, żeby o tym opowiadać. Otóż od paru dni, o tym nie mówię, od paru dni w sklepach niemieckich jest dostępny nurek firmy Rivarossi w malowaniu pkp Cargo International, tak? Uwaga, czeskiego przewoźnika, dawnego AWT, no ale barwy pkp Cargo, no i nasze dumne pkp. Stąd no, <laughs> też jest to dla mnie żelazna pozycja do kolekcji. Ten model już jest dostępny i widziałem w zapowiedziach, że również jest w sprzedaży w polskich sklepach. I super, bardzo mnie to cieszy. Na początku grudnia trafił. To jest kolejna nowość, która się ukazała na rynku. Z innych nowości to no mamy mieć, była zapowiedź gdzieś na grudzień, styczeń, przełom lokomotyw EU07 schlesienmodelle. Być może w którymś odcinku na ten temat mówiłem, może nie. Temat chyba jest Wam znany, zelektryzowało to mocno światek modelarski po tak naprawdę przerwaniu produkcji dłuższy czas temu, a bym powiedział, że może ze 3-4 lata temu, nareszcie pan Robert Reszka wznawia produkcję tych modeli. Oczywiście wiem, że był epizod z poprawioną edycją gdyńskiej siódemki, ale tak naprawdę to było Dodruk, dodatkowa sprzedaż poprawionych modeli, stąd nie był to żaden nowy model, a teraz mamy mieć nowe modele. Czy i kiedy, no to się okaże. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście szybko się one ukażą, że może gdzieś na gwiazdkę dostaniemy wiadomość, że za moment będą w sprzedaży i gdzieś być może na początku stycznia da radę je kupić. To tyle o nowościach. O nowościach w sensie negatywnym warto jeszcze powiedzieć, że firma Roco dosłownie chyba tydzień temu zamieściła informację, w której z ubolewaniem, że no, problem z łańcuchem dostaw, czy komponentów, czy modeli spowodowało to, że sporo rzeczy zapowiedzianych na ten rok w tym roku się jednak nie ukaże. Podali listę rzeczy, które w grudniu postarają się dostarczyć. Przejrzałem tą listę, nie znalazłem tam żadnego modelu, który miałem w planach. Z polskich modeli nic tam spod znaku pkp niestety nie ma, także i Euro Sprinter, i parowóz, i coś tam jeszcze, co tam było. A, koleje mazowieckie dostaniemy niestety później. W zestawieniu tym również nie znalazłem wagonu platformy Clip, tej poznańskiej, czy to wielkopolskiej, powiem już tak bezpiecznie, firmy. No ale czy to będzie wydane, to nie wiem. Warszawski Przystanek Sklep podaje, że w grudniu. Sprawdzam praktycznie codziennie stronę Roco, czy tam w zapowiedziach zmieniła się data emisji. Na razie się nie zmieniła, jest w dalszym ciągu czwarty kwartał 2021 roku, więc pytanie, czy się ukaże, no to myślę, że w najbliższych dniach, tygodniach się rozstrzygnie. Jak będzie, to będzie, jak nie, to będzie z opóźnieniem. Z takich niezbyt przyjemnych wiadomości o nowościach jest również to, że akurat podał to rybnicki sklep Świat Modeli. Zakładam, że są to informacje sprawdzone, potwierdzone, że emisja bardzo przez Was i przeze mnie oczekiwanego EN57 firmy Piko będzie w drugiej połowie 2022 roku, tak? Także nie styczeń, jak było zapowiadane ponad rok temu, nie ten okres, który teraz nadchodzi, kiedy wszyscy po cichu liczyli na to, że jak nas Piko onegdaj przyzwyczajało, że coś zapowiadane okazywało się 3 tygodnie wcześniej. Wiele osób liczyło, że na gwiazdkę tego roku kupi sobie N57. Tak, teraz musimy liczyć się z tym, że w przyszłym roku po wakacjach, jak po wojażach zostaną nam pieniądze, to dopiero wtedy będziemy mogli kupić to EN57.
No, to właśnie tyle z nowości. Powiedziałem, co ma się jeszcze ukazać, czyli za moment mamy do kupna dwa modele Robo, Nurka, Rivarossi. Aha, pojawiły się zdjęcia gotowego modelu w sieci zestawu trzech niestety fikcyjnych węglarek PKP Cargo Rivarossi. To też jest szansa, że jeszcze w tym roku będzie, że będzie w grudniu, ewentualnie na początku stycznia. O modelu Clip firmy Roco powiedziałem i to tyle. To tyle z powiedzenia, natomiast gdzieś tam w którymś momencie będę chciał nakręcić odcinek, który podsumuje ten rok, bo jest co podsumowywać, to co się wydało i co nie zostało wydane, ale to generalnie z tym tematem będę się przymierzał do tego tematu gdzieś pod koniec grudnia, gdzieś może w okresie świątecznym. Tak naprawdę powoli się przygotowuję do nakręcenia tego odcinka, ale jeszcze się wstrzymuję, czekam, czy właśnie teraz w grudniu coś nie zostanie wydane. No dobra, to dzisiejszy odcinek, moja pogadanka była o bieżących nowościach i zapowiedziach. I w zasadzie starczy tego, bo ja też nie chcę nakręcić zbyt długiego odcinka, żeby się w rozsądnym czasie renderował. Skład nam troszeczkę przejechał, niech jeszcze zrobi jedno kółeczko, a ja go zatrzymam i odczytamy, ile w tym czasie, kiedy ja gadałem, przejechał metrów. No i tak, jak widzieliście, po tych początkowych przycinaniu się, po tym zatrzymywaniu już się więcej nie zatrzymał. Z czym to jest związane, nie wiem. To będziemy w trakcie tych filmów właśnie oglądać, czy to, co się zdarzyło, będzie się działo później z tym modelem, czy powtórzy się na przykład znowu jutro, jak się będzie rozgrzewał, to zobaczymy. A póki co przejechane mamy... Ileż mamy przejechane? To chyba trzeba gdzieś tu nacisnąć to i przesunąć, ale zanim nacisnę to, jak to się robiło? Tu jakoś trzeba było to przesuwać. O, jest. 261 metrów mamy teraz, czyli przejechaliśmy 111 metrów, praktycznie 112. No i dobrze. To mamy tą statystykę tutaj już na koniec odcinka podaną. No to co muszę zrobić? No oczywiście muszę ten wagon wyłączyć, jak pamiętacie z prezentacji, bo zdjęty z torów działa na akumulatorze. Widzicie, w jakim stopniu jest naładowany. W aplikacji, w komórce można by było czytać dokładną wartość. Tu mamy na ikonie. Tak samo jak włączaliśmy tym pierwszym przyciskiem.
Przytrzymam parę sekund. Nie gaśnie, może muszę puścić. Puściłem, zgasło. Dobra. Ekran ciemny, ja go położę tak po prostu na torach, później w identyczny sposób go będę musiał włączyć. Aczkolwiek może się okazać, że... A, widzicie, no dokładnie, to chciałem powiedzieć, co właśnie widzicie, że włączy się sam po postawieniu na torach. No to dobrze, to ja nie muszę go wcale potem włączać, ale teraz muszę go wyłączyć jeszcze raz. Puszczam. Nie, za krótko trzymałem. Znowu za krótko. No nie jest najwygodniejsza ta procedura wciskania gdzieś, trzymania paznokciem tego przycisku, ale dobra, niech będzie. I gdzie postawię? Postawię na dachu. A czemu miałby tutaj akurat wagon nie mierzyć krzywizny dachu na peronie? Dlaczego by nie? Na makiecie wszystko można. <laughs> Dobra, to dziękuję za obejrzenie. Zapraszam Was do jutrzejszego odcinka. A, byłbym zapomniał, to na koniec, bo obiecałem. Gorące pozdrowienie dla Rolanda. Roland przebywa w szpitalu. Także życzymy mu powrotu do zdrowia. Gorąco pozdrawiamy i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.